Dzień dobry Państwu. Dziś jest wtorek, 24, godzina 7:15 prawie. I chciałem znowu dać exposé na temat Meksykana, że ja i Marcin bierzemy tabletki psychotropowe. Czy ciebie powaliło? Chyba ty bierzesz jakieś tabletki. Bo nie wiesz, co gadasz. Nie wiesz, co robisz. Naprawdę, naprawdę radzę tobie. Wejdź na kanał swojego taty. Bardzo proszę. Z całego serca wejdź. I może ciebie powali. Może ty bierzesz jakieś tabletki od alkoholu. I to dobrze, że bierzesz. I trzeba tobie więcej przepisać tabletek tych. Dlatego, że <clears throat> wiesz, powiem tobie, każde piwo ma chmiel. A chmiel to jest alkohol. I powiem tobie tak. Meksykanie, przestań ty jechać po mnie i po Marcinie Borodo, <clears throat> jak powiedziałeś. I powiem tak. Wiesz co, Meksykanie? Bądź człowiekiem tym. Naprawdę bądź człowiekiem. Jak chcesz ze mną współpracować. Naprawdę. Jak mnie chcesz przyjść wymienić wykładzinę, to przyjdź. Ja ci nie zabraniam. Ale powiem tobie, bądź człowiekiem, nie nagrywaj takich filmów, nie obrażaj mnie, Marcina nie obrażaj. Bo z twojej strony to jest nieładnie. To jest z twojej strony nieładnie, brzydko. I jeszcze ci powiem, przestań namawiać ludzi swoich, ażeby przychodzili mnie okna wybijali, żeby stukali w okno, w okiennicę. Przestań namawiać. Ja cię proszę, z całego serca i duszy. Naprawdę, Marcinie, Meksykanie, naprawdę. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Meksykanie. Przepraszam, że tam powiedziałem Marcinie. Naprawdę. Meksykanie. Bo dzwonią do mnie na mój telefon I bez przerwy opierają się na ciebie. Jak opierają się na ciebie, to chyba wiesz, co robisz. A później się wypierasz, wyparłeś się, że nie masz taty, tata żyje, siedział w areszcie, w więzieniu, wiadomo za co, ile buteleczek, flaszek pożyczył i tak dalej, i tak dalej. Weź, człowieku, naprawdę opamiętaj się. Weź, człowieku, weź, człowieku, opamiętaj się. Radzę tobie dobrze, Meksykanie. Nie nakładaj jakichś czapek tutaj, że piratem jesteś i tak dalej, i tak dalej. Nie nakładaj. Wiesz. I wiesz co? Przestań ty nagrywać mnie. Przestań mnie obrażać, że konon, grubas, knur i jeszcze inne słowa padali. Od ciebie. Na mego tatę padali świętej pamięci. Nawet. Aż się przekonałeś, szef sztabu nagrał, że naprawdę, naprawdę mój tata nie był konfidentem i nie był świętej pamięci, nie był. I wiesz co, Meksykanie, bądź tym człowiekiem i przestań obrażać ludzi, bo i przyznaj się do swojej winy, do swego grzechu pierworodnego. Przyznaj się, naprawdę ci radzę. To będziemy razem współpracować. Wiesz co, Meksykanie, naprawdę, naprawdę, bądź człowiekiem, bądź uczciwym, sprawiedliwym, godnym i rzetelnym. Bo jeżeli nie będziesz człowiekiem, to jak z tobą współpracować? Jak z tobą żyć? Jak z tobą iść? Jak? Powiedz. Powiedz, jak z tobą? Nie ma jak. Z tego powodu, że ty bez przerwy kłamiesz, oszukujesz ludzi i tak dalej. Wiesz co, <clears throat> człowieku, te twoje paczki, co ludzie przysyłają, jedzenie, nie jedzenie, ty już tak jak major pokazujesz. Jak major spada na dno. Tak samo i ty spadniesz. Żeby nie ja pierwszy zaistniał, to by, powiem tobie, ciebie nikt nie znałby, ani majora, ani ciebie. Jeszcze major przyprowadził jakiegoś Mario z krzaków, który naprawdę tobie ukradł, sam powiedziałeś, tablet. Na Mario z krzaków jeden człowiek poluje, tak poluje, jeden z krzaków, lwic poluje.
Nawet wczoraj była policja dochodzeniówka u jego, tutaj Szkolna 6 i tam coś rewidowali. Bo jeszcze jeden jest zamieszany człowiek, żeby bić żonę swoją sztachetą, deską jakąś. Boże święty, Boże, zmiłuj się. To jest nie do pomyślenia, nie do pomyślenia. A przypomnij sobie Wojtka, nie tego majora. Jak mnie powiedział, że szef ciebie wygnał z pracy, z budowy. Dlaczego wygnał? Pytam ciebie. Ty mnie pytałeś. To ja ciebie pytam. Dlaczego tak krótko pracowałeś? Jeżeli dobry jesteś pracownikiem i tak ładnie, pięknie tynkujesz, wszystko łożysz, wszystko łożysz, to wiesz co? Szef by nie wygnał takiego człowieka, który naprawdę, naprawdę jest człowiekiem, to by trzymałby rękoma, nogami. Ale okazałeś się inny. Raz, nie poszedłeś do pracy, tak jak twój tata. Dwa, że może, wiesz, nie umiałeś robić i szef powiedział, zabieraj się, a ty wszystko skłamałeś. Skłamałeś dla mnie, dla widzów i tak dalej, że ty pracujesz, że ty wszystko robisz. Przestań, Meksykanie, to robić. Naprawdę, naprawdę ci to radzę. Z całego serca, z całej duszy radzę, ażeby przyznał się do rzeczy, których ty nie możesz wykonywać. Których ty nie umiesz wykonywać. Tak, ja cię proszę, nie nagrywaj takich rzeczy, wiesz. I co jeszcze? To nie ja powiedziałem, że dałeś 200 zł jakiego, żeby... Ale do mnie człowiek, mogę podać tobie numer telefonu. Numer telefonu mogę podać. Chcesz, proszę bardzo. Plus 48 794 990 611. Z tego telefonu zadzwonił do mnie jakiś człowiek i powiedział, że przyjdzie wczoraj wybić miał szyby. Tak, pojechaliśmy z Marcinem na trójkę policji i dzięki Bogu policja jeździła po szkolnej. <clears throat> <clears throat> Bo jak Marcin powiedział dla policjantów, dość macie, tak, dość mają policjanci. Z tego powodu, że ty coś wyczyniasz. Wyczynisz takie rzeczy, które dla mnie szkodzą. Dla mnie szkodzą, nie dla Marcina. Bo żeby ty to dla Marcina powiedział, <clears throat> to ci powiem, Meksykanie, Marcin to by zrobił, wiesz co, miazgę. Miazgę by zrobił z ciebie. Bo Marcin powiedział, jeżeli ktoś się wtrąca w jego sprawę, to on się odpala się. Ale się odpala się nie na złe, tylko na dobre. Tak tobie może zrobić, że zamknąć kanał, może i tak dalej, i tak dalej. Wiesz o tym, ale że oczerniłeś dzisiaj Marcina, to wiesz co, Marcin to jak odsłucha, jak wróci do Polski, to wiesz co, będzie, jest odpalony. Odpalony będzie Marcin. A Marcin jak się odpala, to będziesz miał, jak tak powiem, gorzej. Jeszcze ci powiem, 200 razy gorzej będziesz miał. Z tego powodu, że Marcin, jak z Marcinem trzeba żyć w zgodzie i tak dalej. I powiem to, naprawdę, naprawdę nie rób, nie jedź po mnie, nie kontaktuj się z ludźmi takimi fałszywymi. Bądź człowiekiem uczciwym. Chcesz przychodzić do mnie, zapraszam ciebie. Zapraszam ciebie. Przeprosiłeś mnie. Byli przeprosiny, miała być zgoda. Dlaczego tak robisz? Dlaczego tak robisz? Przepraszam ciebie. Dlaczego tak robisz? Pytam ciebie. Meksykanie, co tobie to daje? Chcesz nagrywać filmy, nagrywaj, ale nie wtrącaj mego, że nie obliżaj mnie, że jestem knurem, że jestem grubasem i tak dalej. Ja tego nienawidzę, tego świństwa. Wiesz o tym, jaki człowiek się narodził, taki umrze. Powiem tobie, Meksykanie, poza oczy, w oczy jak przyjdziesz i powiem tobie, wiesz co, Meksykanie, przestań tak robić, przestań tak na mnie jechać i tak dalej. Bo ja tego nie lubię, jak człowiek po człowieku jedzie, jak masłem po chlebie lub margaryną.
Wiesz co, przestań to robić, bo już naprawdę policja ma dość ciebie, bo policja zna ciebie, z całego serca zna i tak dalej. I powiedziałem mnie coś patrol, że znamy Mexicana od podszewek, znamy tatę od podszewek i tak dalej, który bardzo, bardzo jeszcze z lat starodawnych twego tatę zna, policjant, jeszcze był wiadomo kim milicjantem, to, a teraz jest policjantem, nie będę obrażać policji. I powiem tak, naprawdę, naprawdę Meksykanie, nie nagrywaj takich filmów, że Marcin bierze jakieś tabletki, wiesz co, opamiętaj się, człowieku, bądź tym człowiekiem naprawdę. Nie współpracuj z ludźmi fałszywymi jakimiś i tak dalej, tylko pracuj, jak chcesz pracować, pracuj ze mną, aż do śmierci, ile Bóg naznaczył dla nas, dla mnie, dla ciebie. <clears throat> I powiem tak, przestań tak obrażać. Mam nadzieję, że przyjdziesz, Marcina przeprosisz. Ja nagram na kamerze, ale twój głos, że przepraszasz jego. I nadal będziemy współpracować i mnie pomożesz wymienić wykładzinę, ale ja jak nagrałem, że obawiam się, bo tak, przyjdzie zaraz zaśmierdzony, zabrudzony, wiesz, położyć turecki dywan, a mam tureckie dywany, to wiesz, to szkoda mnie będzie. Szkoda będzie tu położyć, wiesz, chyba trzeba będzie w sklepie po jakoś wymierzyć kawałek wykładziny nowej kupić i wszystko. Bo dlatego <clears throat> trzeba będzie kupić, żeby tą wykładzinę zmienić, żeby był zapach inny i tak dalej. I powiem tobie, nie jedź po mnie, nie jedź po mnie, nie jedź po Marcinie. Idź drogą Bożą, tak jak Bóg nakazuje, Matka Boska i Pan Jezus. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.